Witajcie, Wojownicy Ostrości na kanale Wojowników Ostrości na kolejnych ostrych testach.
Siemanko, siemanko. Tak, dzisiaj ostre testy, będzie ostro, pikantnie, hardkorowo.
Bez przesady. Dobrze, a co przed nami? Otóż już tu wyciągam. Nie, wcale nie, nie było to tam, gdzie myśleliście.
Skąd, skąd to wyciągłeś?
Yy, kolejny yy, z serii Raijmakersów, przedostatni, trzeci.
Przedostatniej serii.
Yy, przedostatni, trzeci. Tym razem będzie to słabszy, potem na koniec zostawimy teoretycznie najsilniejszy z nich.
Chyba że jeszcze jakieś nowe powstaną.
No i dziś taki oto Immune Booster.
Trzeba wzmacniać odporność, bo jesień idzie, zima.
Tak. No już weszliśmy w jesień, więc, więc tutaj, tutaj
No. My akurat nie weszliśmy w jesień. <laughs>
wszyscy wchodzimy w okres jesienny.
Tak.
Chciałbyś, chciałbyś to inaczej rozwinąć?
Nie, ja, ja wjechałem po prostu.
Aha, ty wjechałeś w jesień, dobrze.
Tak.
No to bierzemy się za niego. Mm. Sos Raijmakers, Heetmakers Immune Booster. Składniki. Jalapeno.
Jalapeno, tak.
Jalapeno, tak.
Mhm.
Yy, miechun...
Czytaj prawilnie, jalapeno.
No dobrze, jalapeno. Yy, miechunka pomidorowa.
Czytaj prawilnie. <laughs> Nie.
Miechunka. Yy, woda, yy, woda, sok z limonki, ocet, czosnek, gin, papryka, cebula, miód, sól, cukier, zioła i przyprawy.
Dobra, N tam jest.
Także no, na jalapeno, więc raczej, raczej tutaj y, zabójczej mocy nie będzie, natomiast może będzie dobry smak. Oby, oby.
Zobaczymy, przekonamy się. I sprawdzimy, czy ten gin spełnia życzenia, czy nie. Który tam jest zawarty w składzie.
Tak. A, a tu mamy tonik.
Tak, to nikt. To nikt nie wie, co tam jest w środku. <laughs> Nie no, kola, kola.
Tak. Oczywiście, że...
Przepitki.
Dobra. Y, tak się, tak się ten sosik prezentuje.
Mogę powiedzieć spostrzeżenie?
No.
Taka trochę zupa ogórkowa.
Takie zielone bajoro.
No. Taka zupa ogórkowa, taki, nie wiem, szczawik albo coś.
Tak. Immune Booster, jalapeno, limonka i gin. Tak tu jest zaprezentowany na tej etykiecie. Dobra.
Zastanawiające, że wszystko, co działa pozytywnie na y, układ odpornościowy, <laughs> musi być zielone.
M- musi być zielone? Dobrze.
Hulk był zielony.
Hulk działa.
Warzywka są zielone.
Hulk działa pozytywnie na układ odpornościowy?
Tak, bo jest niezniszczalny.
Dobrze, to ja otworzę, zawęszę, a, a ty opowiadaj o tym Hulku.
Tak, odwo, otwórz, no. I co tam o, o Hulku opowiadać?
Jak się zdenerwuje, to jest zielony, a my się nie denerwujemy, jesteśmy wychillowani.
Mm.
Co tam czujesz?
Jalapeno na pierwszym miejscu.
A ogórków nie ma.
Wiesz co, jakby się uparł, to by tu wyczuł, nie? Bo
Zupa ogórkowa z jalapeno?
yy, takie marynowane jalapeno jest dość blisko do ogórkowej.
No, wcale daleko nie spadnie.
Według mnie.
No, do takich ogórków kiszonych to tak.
No i tak to trochę pachnie.
Takim typowo jalapeno, co?
Takim ty typowo marynowa marynowanym jalapeno, jakby się uparł, to takim, to takim ogórkiem z octu. Czosnek też dosyć czuję.
Tak, a ty jesteś wrażliwy na czosnek akurat.
Gdzieś na początku, może w pierwszej nucie czułem tą kwaśność soku z limonki, ale potem zanika właśnie na, na rzecz czosnku wszystko.
Na rzecz. Tak?
Tak, wstrząśnij to jeszcze.
Ja sobie wstrząknę jeszcze. Potrę tą butelkę, jak to się mówi, żeby dżin wyleciał.
Tak, uwolnić dżina.
Uwolnić dżina. No faktycznie. Typowe jalapeno.
No, mamy zakłócenie, mam nadzieję, że nas słychać.
Mam nadzieję, że mnie słychać, ale właśnie takie typowe jalapeno, czosnek, tak. Takie jalapeno z czosnkiem podprawione. Gdzieś tam nuta zalewy takiej octowej.
No, kwaśność, ale to bardzo szybko mija.
Bardzo szybko mija, no.
No.
Zobaczymy jak, jak,
Poczekaj, bo tu mamy zakłócenia.
zobaczymy jak wypadnie. Konsystencja bardzo leista.
No tak jak, tak jak do tej pory tych dwóch Raijmakersów.
Tak.
Jeden był tylko bardziej syropowy, a ten drugi bardziej, bardziej płynny.
No to cóż, najpierw, najpierw nośnik standardowo. Tortiki z K F C, pozdrawiamy serdecznie.
Tak. Będziemy pozdrawiać, jak nie będzie żadnej niespodzianki w środku.
Jak nie będzie tutaj kości niezgody.
Tak.
Dobra, mamy. Pozwolisz, że sobie już zadozuję.
Dozuj. Dozuj śmiało.
Dwie łyżeczki, tak?
Dwie łyżeczki. Tak jak tu ostatnio mówiliśmy, specyfiki słabsze będą lądowały dwie łyżeczki do tortilki, a mocniejsze, bardziej hardkorowe, czy po prostu takie, które wiemy, że się mogą źle skończyć, będzie jedna łyżeczka lądowała w, w burgera.
O.
Zresztą ostatnio na odcinku, na odcinku z, z tym sosem z Caroliną Reaper.
Oj, działo się.
No, to wy, wy już to widzieliście też zresztą.
Tak, tak.
Weszła jedna łyżeczka.
Kto, kto nie widział, to polecam nadrobić.
Weszła jedna łyżeczka w burgera, a i tak zrobiła robotę.
Weszła, ale i wyszła.
Dobrze.
Dobra, to ja już wcinam powoli.
Smacznego.
Smacznego.
Tak, no płynny jest dosyć. Płynny dosyć. Widać nasiona, widać też takie jakieś grubsze elementy listków. No, chciałbym to pokazać, ale nie bardzo. Po tym byku może pokażę przy, yy, przy dozowaniu już z łychy bezpośrednio.
Już przy pierwszym kęsie przede wszystkim taka kwaśność jalapeno, nie tyle jego ostrość.
No tak, on pikantny raczej będzie minimalnie, ponieważ yy, w skali będzie piekłowej, yy,
Będzie piekło, tak.
no bo ona będzie piekło kupiony.
Tak.
Yy, to tam, on tam miał bodajże półtora płomyka na pięć, więc raczej to jest produkt delikatny bardzo.
Hmm? Ale smakowo przyjemnie gdzieś tam, przyjemnie podbija smakowo nuty, moim zdaniem. Ładnie, ładnie się komponuje jak dotąd.
Mhm.
Nie jest wyraźnie wyczuwalny, natomiast jest aksamitnie doprawiający smak całej, całej kompozycji tutaj tej tortiki z K F C.
Jakby sobie ogórka konserwowego tutaj dał.
No, takie marynowane,
Kropka w kropkę.
marynowana papryczka, taka delikatnie musztardowość.
Znaczy, ja tu papryczki nie czuję smaku jeszcze. Jest świeżo kwaskowaty. Nie, nie, nie mocno, tylko takie, taka kwaskowatość z, z efektem odświeżenia, bym powiedział.
Nutka taka delikatna, taka limonkowość.
Mhm. Świeża taka kwaskowatość, nie, nie wykrzywiająca.
Tak. Tak jak do drinku jest dodana limonka troszeczkę na szklance, żeby dodawała delikatnie smakowości. Nie żeby był cały jakby produkt kwaśny.
Po drugim gryzie delikatne szczypanko yy, w gardle, ale śladowe. Musiałem się skupić, żeby go zauważyć.
Nie skupiaj się za bardzo. Jak się za bardzo skupisz, to wiesz.
Dał to coś od siebie, to na pewno.
Mhm.
Smakowo.
Smakowo tak.
Natomiast szczerze, tak po tej tortilce, najsłabiej wyczuwalny pod względem pikantności z wszystkich e, tych Raijmakersów, jakie robiliśmy do tej pory.
Pik- pikantność, no. Nie taki, taki też miał, miał być.
Mhm. Ale sądziłem, że chociaż troszkę go poczuję pod względem ostrości.
No, zobaczymy z łyżeczki jeszcze jak. Ale no, faktycznie. Gdzieś mi się tam przez moment wy-, wy-, wydawało, że, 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 że mnie drapnął w gardło, ale już teraz po zjedzeniu jest świeżość, taka kwaskowata świeżość i nic więcej. Nie,
Ja oczywiście... Daj mi tego sosu jeszcze.
nie ma, nie ma efektu ciepła, nie ma efektu niczego.
Nie będzie niczego.
Tak.
Ktoś sławny już tak mówił w internecie.
Tak?
Mhm.
Nietzsche nie. Jak był Nietzsche, to jeszcze internetu nie było.
Nie będzie niczego, mówił taki jeden pan Krzysztof Kononowicz.
Pozdrawiamy.
Czekam na komentarz.
Nie, jedz.
Zrobiłoby mi to dzień.
Jedz.
Ostatni kers mi został.
No, jestem ciekaw, co będzie z łyżeczki, bo o jego walorach, o jego walorach pikantnościowych nie można powiedzieć na razie nic.
Nie, tu będzie przede wszystkim kwestia smaku. Tu nie będzie pikantności. Tu będzie przede wszystkim smak.
Zobaczymy. Tak sobie przy-, przydozuję. No tu nie trzeba na cokolwiek oczekiwać.
Na mnie, bo przeżuwam.
No, na ciebie aż przeżujesz. Na, natomiast mówię, nawet po zjedzeniu nie trzeba oczekiwać, żeby cokolwiek zeszło, bo, bo tu nie ma co zejść.
No. Pokazujesz zbliżenie łyżeczki?
Pokażę, jak się uda. Ups. Dobra. Myślę, że będzie. Dobra. Tam kapnąłem, ale to się potem powyciera.
Konsystencja taka typowo zupa ogórkowa.
Tak.
Zapach.
Poza tą jego brunatną zielenią jeszcze są jakieś takie fragmenty zielonych, zielonego czegoś.
A. Taka typowo nuta octowej zalewy.
Przeżyłeś?
Czekaj. Two thousand years later.
Nie.
Tak, pozdrawiamy widzów.
Dobra, zjedzone. Pozdrawiamy wszystkich przemykających w tle.
Ktoś nam tam machał z tyłu.
Dobry, państwo macie streama, czy...
Siemano, nie, nagranie.
A, dobra, to nie przeszkadzam.
Spoczko.
Na razie, pa.
Będziesz na odcinku?
A jakim?
W, Wojownicy Ostrości. Kanał.
A mogę uczestniczyć? Czy tak średnio?
Yy, w sumie tak średnio teraz.
Dobra, okej.
Na razie.
No to co?
To chlub.
Wcinamy. Powiem tak.
Słodko-kwaskowaty.
Słod, takie właśnie pocukrowane jalapeno zamoczone w occie.
Dobry, ale
Dobry.
rozpatrując go pod, pod względem
Nie powiedziałbym, że dobry. Ja na przykład nie lubię takich klimatów.
rozpatrując go pod względem pikantności, no, no to nie. Natomiast daj mi tą chusteczkę jakąś, bo tu się nachlapało. Yy, pikantny to on nie jest.
Tak, nie.
Nawet nie, nawet nie jest pikantny.
Paprykowy? Tak, bo smak jalapeno jakby wyraźny.
Tak, no smak, smak jalapeno jest.
Mimo tego, mimo tego octu, który też jednak dominuje.
Znaczy octu. To jest taka, tak jak powiedziałeś, zalewa konserwowa taka.
Jest taka zalewa. Tak jak do zalewy dodajemy cukier, dodajemy ocet, dodajemy wodę, czosnek, to to jest właśnie coś takiego.
Ocet, ocet z czymś. Czosnek też czuć.
To jest coś takiego.
Natomiast jest przyjemnie kwaśny. Nie, nie wykręca, ale też pikantności nie ma żadnej.
No nie. Miała być recenzja.
Pikantności, ale mm, pikantności w tym akurat sosie nie ma.
No jak wiadomo, będą się zdarzały takie sytuacje, w której ostrość będzie jakby znikoma albo żadna.
Tak.
Bo podróżując po świecie ostrości, ktoś sobie na etykietkę wydrukuje super hot, a się okaże, że tam super hot jest tylko wydrukowany.
Tak, no nie, nie wiemy tu też, ile tego jalapeno zostało użyte. Jest ono na pierwszym miejscu w składzie, ale,
Nie jest wyszczególnione procentowo.
ale nie mamy tutaj akurat na, na etykiecie jaki procent. No natomiast nie jest to, w naszej skali nie jest to nawet pikantne.
Nie jest to, nawet, nawet nie ma takiego dziubania jakieś tam,
Nie ma, nie ma gra, grama niczego.
nie ma. Nawet takiego,
Znowu.
nawet gin myśleliśmy, że tu się gdzieś pojawi, jak potrę butelkę, ale potarłem butelkę i nawet tego ginu nie ma.
Nie, to jest, to jest ogórek, ogórek jakiś taki kiszony, konserwowy yy, z sporą ilością czosnku.
No. Miałem powiedzieć, że zaletą tego sosu będzie wyczuwalny gin w, w składzie, ale nie mogę tego powiedzieć.
No nie, no nie.
O ile w tym też yy, remakersie z whisky, co robiliśmy, tam nuta whisky była wyczuwalna smakowo.
Tam była nuta, no. To się no do czegoś na pewno, na, na, na pewno będzie do, do czegoś yy, Fajnie go użyć do jakiejś zupy czy do, do jakiegoś sosu.
Jakaś zupa krem czy coś takiego.
Tak, żeby sobie,
Koniecznie zielona, żeby nie zburzyć kompozycji kolorystycznej.
żeby sobie trochę podkwasić, natomiast, natomiast no nie jest to produkt, który będzie, będziemy używać, żeby sobie coś do, doostrzyć, no bo, no, no bo niestety nie. No to co, no, wyszło tak na szybko, bo nie ma czego recenzować.
No cóż. No, nasza szybka, szybka nagroda na nagrywka z, przy, z przygodami.
Tak, z przygodami.
No cóż, dziękujemy za dzisiaj, za kolejną recenzję, za to, że jesteście z nami. Dzielcie się tutaj wrażeniami, jak się podobał odcinek. Jak macie jakieś propozycje, co byście chcieli, żebyśmy zrecenzowali ze świata pikanterii lub ze świata ekstremalnych przekąsek, to jak najbardziej tutaj w komentarzach piszcie.
Komentarze.
Dziękujemy za dzisiaj.
Tak.
Był z wami Ostry Miś.
I wściekły byk.
Dzięki. Pa, pa.
See ya.